Ach, co za cudowna noc, w sam raz na nowe wyzwania w pracy Freddiego Fazbera. O kurka, co tutaj robią te kolorowe mapety?
Problem z głowy, pora na CS-a. A więc oczekujesz, że ci dam jakś robotę po tym, jak pobiłeś jakiegoś typa w szatni, wyzywałeś kupujących i się zestrułeś do popcornu.
Ach, pora na kolejny piękny dzień, pełen wyzwań w pizzerii, w której już jeden cieć zmarł, ale nikomu nie chciało się tego mówić, ponieważ scenariusz nie pozwala na takie rzeczy.
Skibidi toilet moi nie śpiewają swoją piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię.
O hej Mike, fajnie, że jesteś, docałeś już pracę.
Tak, dostałem w pizzerii FNAFa.
O fajny, ja co to da, czy to załatwi, że ciotka mnie nie weźmie do siebie i nie będzie mnie karmić jedzeniem dla psa.
Nie wiem, choć się domyślam.
Policja?
Tak, policja w Żarach.
Wybuch serca, ktoś nam podpalił serce.
Dobra, macie może pomysły, jak to zrobić?
Nie wiem sama, jedyne co wiem to to, że lubi spać, a jego siostra biega po domu, jakby miała motorek.
Przepraszam, czy ja mogę coś powiedzieć?
Zamknij to dupę, kurwa!
O nie, znowu ten sen, gdzie mój brat zostaje porwany przez nieznanego typa w aucie. Ej, chwila, kim ty jesteś?
Okej, musimy rozwalić pizzerię Freddiego Fazbera.
A czemu niby?
Ty myślisz, że ja wiem. O kurka, Kubuś Puchatek, ale na szczęście wiemy, co zrobić.
Yellow no good keister off my property before I pump your guts full of lead.
All right, Johnny, I'm sorry. I'm going.
1, 2, 10.
O kuchwa, kubełek KFC.
360.
Okej, a więc to miejsce jest super straszne, będziesz tu ze mną i będziesz patrzeć, jak mnie próbują zabić. No młoda damo, masz siedzieć mi tutaj i nigdzie nie wychodzić.
A ja mam to w dupie.
O siemanko furasy, chcecie się ze mną pobawić?
Okej.
Siemano, to znowu ja, ej, chodźmy se tak z dupy zbudować fort. Mike, czy tobie odbiło, czemu budujesz fort z animatronikami, a Bonnie ma uszkodzoną rękę, wiesz co teraz tobie kurwa mać zrobię.
Czemu mi, przecież mnie tu nawet nie było. Baby, dzisiaj oddaję cię na pożarcie ciotce, ja spadam elo.
Ej Freddy, gdzie moja ciotka i czemu tu jest czerwona plama?
A śpi na górze, a ta plama to ketchup, bo frytki jadłem w drodze.
Hej Mike, sorry, że przeszkadzam, ale twoja siostra jest w pizzerii i zaraz po nią przyjdzie mój ojciec William, który zabił 5 dzieci dawno temu.
Czemu mówisz mi to dopiero teraz, dlaczego nie wcześniej?
A bo zapomniało mi się.
Ha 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 ha, nareszcie zabiję, ja cię zabiję i nikt ci nie pomoże.
I'm with the gang, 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 and we bout to go up. Switching lanes, it's a thing every time we show up. You a lame, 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 and you so below us. Bet your hope she know us, 'cause you know we glowed up. Stay down, came up, came up, stay down, came up, gang up.
IB jestem, przyszedłem cię uratować.
Przecież tylko rozwaliłeś ścianę i przejechałeś Foxiego.
O no kurka racja, dajcie mi chwilę. Dobra, skoro śmieci wyniesione, teraz masz mi oddać moją siostrę, bo jak tego nie zrobisz, to przyjdzie zły pan i cię zabierze.
Haha, nic mi nie zrobisz, ja mam jeszcze moje dzieci, a ty jesteś sam.
Kim ty niby jesteś?
Gary Śmieciarzyna Garrison, gracz roku 89.
OKFC, zabieram, miłego dnia. Okej, to było dziwne, ale i tak mam przewagę.
Hej, to znowu ja, ej weźmy tak go skopmy dla beki.
Ha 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 ha, nie uda wam się mnie zabić, to ja was stworzyłem, jestem Robert Makłowicz i wam pokażę, i zaraz czemu mi w dupę jest tak ciasno.